Kula. Kulę masz.
Zawsze ci pomagała.
Podrzyj to!
Nawet na siniaki.
Dwie kochasz?
Przykładałeś i mówiłeś: hokus pokus, bez siniaków nie ma pokus.
Jesteśmy Niemcami.
Urodziłam córki pedofilowi.
Miałam schowane w piwnicy przed, w tajemnicy przed ojcem. Hokus pokus, bez siniaków więcej pokus.
Urodziłam córki pedofilowi! Dlaczego kazałeś mi się wyprowadzić?
Pióropusz.
Picusia widzę, picuś!
Miałam schowane w tajemnicy przed ojcem u sąsiadki w piwnicy.
Dlaczego kazałeś mi się wyprowadzić?
Kościotrup.
Dlaczego zabraniam ci tak do mnie mówić?
Książki. Pióropusz.
Picusia widzę, picuś!
Kościotrup.
Niech pan siada, panie Belber!
Zabraniam ci tak do mnie mówić.
Książki.
Niech pan siada, panie Belber!
Twoje, rys twoje rysunki.
Jakie ty masz ze mną życie? I jakie ty masz ze mną życie?
I magiczna kulka, którą połknąłeś.
Podrzyj to!
Dwie kochasz?
Jesteśmy Niemcami!
Podrzyj to!
Dwie kochasz?
Jesteśmy Niemcami!
Urodziłam córki pedofilowi. Dlaczego kazałeś mi się wyprowadzić? Urodziłam córki pedofilowi. Dlaczego kazałeś mi się wyprowadzić?
Picusia widzę, picuś!
Zabra...
Picusia widzę, picuś!
Zabraniam ci tak do mnie mówić.
Niech pan siada, panie Belber!
Jakie ty masz ze mną życie?
Synku, ja płaczę,
Niech pan siada, panie Belber!
Jakie ty masz ze mną życie?
bo ja nie wiem, jak ci pomóc.
Podrzyj to!
Dwie kochasz?
Jesteśmy Niemcami!
Urodziłam córki pedofilowi. Dlaczego kazałeś mi się wyprowadzić?
Picusia widzę, picuś!
Zabraniam ci tak do mnie mówić.
Niech pan siada, panie Belber!
Jakie ty masz ze mną życie?